Witam wszystkich hodowców i hodowczynie. Chciałbym Wam tutaj pokazać kilka gołąbków, które mam z nadwyżki. To są z tych moich grubych gołębi, są i niebieskie, są i czarne, pstre czarne, jakieś tam płowe, retrzali. Tutaj mam takiego łuskowanego samczyka. Pokażę tylko kilka tych gołąbków i później jest ich około 40 do sprzedaży, nie? Roczniki są różne, są z tego roku, są jeszcze, jest tam gołąb, na przykład najstarszy jest 14 rok, 16 rok, no różne roczniki są. W większości są gołębie młode, 20, 24 rok. Parę sztuk jest tylko co takich tam starszych. Tu jest samczyk łuskowany, bardzo ładny samczyk z 20 roku. Piękny gołąb jest. I pokażę tu kilka samczyków, kilka samiczek, tylko tak szybko, a reszta będzie pokazane tak. Jeżeli ktoś będzie, któregoś tam sobie wybierze, czy coś tam będzie chciał, będzie mówił jaki kolor, to ja wtedy zrobię zdjęcia, wyślę zdjęcia i wtedy sobie będzie każdy widział. Drugi jest czarny, piękny, z takimi centkami białymi na głowie. Piękny gołąb, on jest 21 rok. I tutaj pokażę tego starego retrzali, to on jest właśnie 14 rok. Piękny sam jest, dużo gołębi mam z tego gołębia, bardzo ładne gołębie daje. Łuskowane gołębie wychodzą, takie <clears throat> bez pasów płowę. Samica zaraz też pokażę do niego. One, jeżeli będą ktoś chciał, to one cała para pójdzie. One pojedynczo nie pójdą. One są już długo ze sobą. Samiczka to jest córka starego łuskowanego. Stary łuskowany był z 15 roku, ona jest z 16 roku. Piękna samica daje, super też młoda. On jest 14 rok, ona jest 16, w tym roku były 4 młode. Tak się tam prezentują na ziemi. O. To jest para parzysta, także nikt chciałbym nie rozdzielać. To jest samczyk 19 rok. Pstry, piękny gołąb z białym dziobem. Bardzo ładny samczyk. Piękny gołąb. Z 19 roku. A mówię, jak ktoś będzie chciał samicę do niego, to pasuje, zdjęcie zrobię. Można. I jeżeli ktoś by chciał coś wybrać, nie ma wysyłek, ale jeżeli coś, to można. Jeżeli ktoś będzie na wystawie ogólnopolskiej, mogę przywieźć. Ale na wystawę przywiozę tylko to, co tam zamówi, nie będę brał, żeby tam stać i sprzedawać. Tu jest niebieski białolot, przepiękny samiec. Młody gołąb, 21 rok. Niebieski, biały lotka. Bardzo ładny ten samczyk. Samiczka też jest piękna. Zaraz nią pokażę tę samiczkę od niego.
Samiczka jest 17 roku. Proszę zobaczyć. Piękna samiczka. Baja. I ładnie ułożona. Nic jej nie trzeba. Zmniejszam troszkę hodowlę, bo mam dużo lotników. Dużo młodych zostało po locie. Jest ponad 80 gołębi do lotu. Trochę w rozpłodzie. Jest też gołębi trochę nabytych, wiadomo, nie? Trzeba gdzieś to wszystko pomieścić. I tutaj jeszcze chciałem pokazać samiczkę. O, białą, czarną białolotkę. Na głowie trochę ma <clears throat> białego, biały dziób. 21 rok samiczka. Piękna to jest samica. A, jeszcze tutaj mam trzy, to pokażę. Cały czarny samczyk. Piękny gołąb. Bardzo ładny. To jeszcze jest więcej takich gołębi. Młode z tego roku też są z tych gołębi. To jest samica 18 rok. Czarna. Piękna samica. Leciutka. Super też zbudowana. One takie trochę większe są gołębie. I tu mamy jeszcze jedną samicę 17 roku. Czarna, białe loto troszkę. 17 rok też piękna samica. I tutaj Bartek, tu weź teraz w tym. O, tutaj jest reszta tych gołąbków. Oprócz tamtych mazanych w rogu, weź pokaż, one są sprzedane. To tam kolega z Cieszyna niech będzie zabierał na wystawie lub przyjedzie, nie? A tutaj reszta jest do sprzedaży. Pokaż, Bartek, te na ziemi. Tak. Także jeżeli ktoś tam sobie wybierze, proszę zadzwonić, powiedzieć, ja zrobię wtedy zdjęcia i będziemy się jakoś tam dogadywać. Było więcej, ale trochę przyjechali z domu, pozabierali. Także dość dużo w domu się sprzedało gołębi. Tych jeszcze ardeny są jeszcze do sprzedaży. Tam drugi filmik zrobimy, będą same ardeny, linia doli, tam jest dokładnie 16 bodajże tych ardenów jest. Są starsze roczniki i parę sztuk jest młodych z tego roku, nie? A jeszcze tamte pokaż też, bo są na ziemi.
No tutaj, o, tutaj są moje samczyki odsadzone, tu są dla mnie, tyle zostawiłem z tych. Same samczyki tutaj są. I ardeny to wszystkie razem są. No zaraz coś jeszcze. Ty te pokaż tutaj na ziemi. O, przejdź dalej, pokażemy jeszcze samiczki. Nie wchodź tu. Nie wchodź. O, tutaj są samiczki dla mnie, które zostaną. I pokażemy jeszcze, tutaj są lotniki w rozpłodzie. Tutaj są gołębie. Tu są cele, <clears throat> będą w indywidualnych celach. Każda para będzie miała swoją celę. Ten tutaj goni Bartek. No to to są gołębie. Ja tu wejdę. Tutaj mam teraz gołąbka z 13 roku. To jest wspaniały gołąbek. Super rozpłodowiec od Wieśka Młota. Mam dość dużo gołębi od Wieśka Młota. Tutaj mam z tych Geringsów gołębi od niego. I on się wywodzi z Ludokrasensów. Bardzo piękny, dobry gołąb i bardzo ładny gołąb, nie? Mam już młode po nim, tutaj są w rozpłodzie i po lotach były. Bardzo z nich jestem zadowolony. Jest tutaj też wnuk Porsche, wnuczka Porsche, tam jest w drugim gołębniku. No jest kilka tutaj tych gołębi bardzo fajnych linii. No więcej tutaj jest od Wieśka Młota właśnie Geringsy i z tej rodziny, z tego płowego, nie? Jego mam najwięcej. Bardzo fajnie w lotach też się spisują te gołębie. Także z tamtych gołębi co do sprzedaży, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to proszę dzwonić. Odbiór może być osobisty. Najlepiej osobisty by był odbiór. A jeżeli ktoś będzie na wystawie, chciałbym, żeby przywieźć na wystawę. Chyba że ktoś też by chciał, no jakieś ze dwie, trzy pary chociaż, no to gdzieś możemy w połowie drogi się spotkać. Mogę wywieźć no, w połowę drogi, jeżeli tam. No jest wszystko do dogadania się, jeżeli chodzi o transport. I na razie dziękuję i do usłyszenia.